Wyobraź sobie, że zarabiasz zwykłe 6000 zł netto, nie masz bogatych rodziców, nie grasz w lotto, nie inwestujesz w kryptowaluty, a mimo to dokładnie za 3 lata masz na koncie 100 tysięcy złotych wolnej gotówki, mimo że przy swoich zarobkach teoretycznie nie jesteś w stanie tyle odłożyć. Dzisiaj przedstawię Ci dokładny plan, który ułatwi oszczędzanie praktycznie każdemu. Jak wiecie, od przeszło dekady zajmuję się inwestycjami i choć moja droga od zera była trochę inna, to zaczynałem od pensji poniżej 2000 zł i choć kryptowaluciarze mogą się z tego śmiać, to nie każdy musi zaczynać w ten sam sposób. Sceptyczne osoby prędzej sięgną po tradycyjne metody oszczędzania. Właśnie z taką myślą postanowiłem tutaj przygotować ten poradnik. Wspomniany plan nie wymaga szczęścia na giełdzie, ani wiedzy, ani cudów, wymaga jedynie dyscypliny i kilku mądrych ruchów. Tylko tyle i aż tyle. Rzecz jasna są opcje na szybsze zarobienie kapitału, jednak pamiętajmy, czym jest dzisiejszy poradnik. Tu nie ma miejsca na hazard i niepotrzebne ryzyko. 100 tysięcy złotych w ciągu 3 lat to 2778 zł miesięcznie przy pensji 6000 zł. Brzmi to trochę jak misja niemożliwa, ale w praktyce da się wyciągnąć z tego nawet 3000, a nawet 3500 zł miesięcznie i to bez życia jak mnich czy drugiej pracy. Będziesz bardziej do przodu niż po prostu marnując te lata i nie robiąc nic. No, od czegoś trzeba zacząć. Pierwszym krokiem tutaj w tym wypadku będzie znalezienie dodatkowych 1200-1800 zł miesięcznie bez dorabiania. Tutaj warto zacząć od takiego prostego audytu, na przykład prześledzenia historii wydatków na koncie. Możecie przygotować sobie na przykład wydruk z banku, jeżeli ułatwi Wam to sprawę, a wszystko to robimy po to, by znaleźć dziury w naszym budżecie. Dla osób zarabiających 6000 zł netto takie typowe dziury to przede wszystkim jedzenie na mieście, średnio od 700 do 1200 zł miesięcznie, czyli więcej niż sam osobiście wydaję, poza oczywiście sporadycznymi sytuacjami. Drugą dziurę stanowią zwykłe abonamenty, na przykład Netflix, Spotify, siłownia, na którą nie chodzisz i tym podobne. Tutaj jak odliczę sobie wydatki konieczne z tego koszyka, na przykład światłowód, to w moim przypadku kwota wychodzi dużo większa, bo mam w zasadzie wszystkie możliwe platformy VOD, jednak przeciętny Polak zarabiający 6000 zł wydaje na nie od 150 do 400 zł miesięcznie i takie założenie przyjmujemy. Jeżeli gdzieś tam Twoje wydatki nie mieszczą się, te zbędne wydatki nie mieszczą się gdzieś tam w tych koszykach, które wyszczególniłem, to znaczy, że pieniądze uciekają Ci gdzieś zupełnie w innym miejscu. Kolejna dziura, czyli takie drobne przyjemności, a więc ciuchy, piwo, gadżety od 500 do 900 zł. Powiedzmy sobie szczerze, przeciętny mężczyzna tutaj niezadowolony ze swoich zarobków, wraca z pracy, otwiera piwo, miesięcznie generuje to całkiem spory wydatek. Analogicznie kobiety kupują czasami drogie kosmetyki, które od pewnego gdzieś tam przedziału cenowego różnią się tylko i wyłącznie marką, a nie jakością. Kupują również Ubrania i to masowo, hurtowo dla zasady. Traktują to jako taki rytuał, jako takie hobby. Dostałem pensję, więc idę do galerii na zakupy, nawet jeżeli nie potrzebuję robić zakupów. I to jest jak najbardziej ok, o ile nie kupujesz piąty miesiąc z rzędu tego samego i o ile nie jesteś na etapie, na którym zbierasz kiepskiej jakości bluzki jak Pokemony, zamiast raz w miesiącu gdzieś tam sięgnąć po coś jakościowego. Jak lecisz na ilość, to siłą rzeczy uzależniasz się od swojej drobnej przyjemności na tyle, że tak naprawdę tracisz w pewnym momencie rachubę, a kilka szmatławców w miesiącu to łącznie wydatek większy niż myślisz. Małe kwoty robią dużą kwotę, a ty nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. I realnie, jeżeli przeanalizujesz sobie te dziury, a więc wydatki na jedzenie na mieście, na abonamenty, na drobne przyjemności, to jesteś w stanie tutaj zrobić uczciwe cięcia, dzięki którym zostanie ci dodatkowo 1500 zł w portfelu, a ty nawet nie zauważysz, że je zrobiłeś, zrobiłaś, czyli nie będziesz miał jakiegoś tam specjalnego, większego poczucia biedy. Drugim krokiem jest automatyczny przelew w dniu wypłaty. Jeżeli zarabiasz powyżej 6000 zł, to 50 do 60% nadwyżki, a minimalnie od 1500 do 2000 zł od razu ma lecieć na osobne konto oszczędnościowe. I tutaj nie ma wymówek. Czego nie widzisz na głównym koncie, tego nie wydajesz. Konta oszczędnościowe dają aktualnie procent rzędu od 6,5 do 7%. Trzecim krokiem będzie zmiana budżetu z 50 na 30 na 20 na 60 na 20 na 20. To bardzo ważny punkt, jednocześnie taki optymalny, by oszczędzanie nie stało się dla Ciebie zbyt dużym szokiem finansowym. Bogaci dzielą swój budżet w ten sposób, klasa średnia i biedota w ogóle tego nie robi, dlatego też te osoby nie mają kontroli nad swoimi pieniędzmi, czyli wydają realnie więcej niż jest to konieczne i nawet tego nie zauważają. 60% Twojej pensji to potrzeby, a więc czynsz, jedzenie, paliwo i dojazdy, 20% to oszczędności i inwestycje, 1200 zł minimum. Kolejne 20% to przyjemności, a więc jakby odkładanie na wakacje, środki na wyjścia do kina, na hobby i tym podobne. Kierując się tą zasadą, żyjesz w zasadzie normalnie, ale oszczędzasz jednocześnie dwa razy więcej niż 95% Polaków, a więc stosunek korzyści do niedogodności wynikających z zastosowania tego podejścia jest naprawdę mega. Krok czwarty, czyli takie 500 do 1500 zł miesięcznie znikąd. Premia roczna, 13, 14 pensja, w 100% wrzucasz to na oszczędności. Realnie jest to od 8 tysięcy do 15 tysięcy złotych rocznie. Zwrot podatku i ulgi na przykład na internet i tym podobne, czasami nawet od 2000 do 5000 złotych. Zależy. Sprzedaż nieużywanych rzeczy na Vinted, na OLX, a więc coś, czego 90% osób nie robi, tylko dlatego, że szybciej i prościej jest wywalić wszystko do śmieci, a robi to kwotę od 5 tysięcy do 15 tysięcy złotych w pierwszym roku i to wcale nie jest żart, biorąc pod uwagę na przykład to, Ile masz ubrań, biorąc pod uwagę to, ile starych AGD wyrzucasz, są ludzie, którzy sprzedają w zasadzie wszystko, nawet najgorsze gówno, bo im się po prostu chce, bo wiedzą, że ilość na interwale rocznym robi dużą kwotę. Dla przykładu, ja osobiście dopóki nie podejrzałem sobie, ile wydaję na dostawy z Allegro, nie zdawałem sobie sprawy, że rocznie gdzieś tam robi to różnicę rzędu kilku tysięcy złotych. To nie są żarty, ludzie kupują naprawdę wszystko, więc również wszystko warto po prostu sprzedać. Kolejny sposób to polecanie banków. Nie musisz z tej okazji tutaj tworzyć stron afiliacyjnych, wystarczy, że od czasu do czasu polecisz konto swojemu znajomemu czy komuś z rodziny, albo przygotujesz artykuł ze szczegółową ofertą i na przykład opublikujesz go na jakimś tam forum tematycznym na Quora, na grupach na Facebooku. Raz na jakiś czas ktoś się na to natknie i wszystko to razem jest w stanie realnie wygenerować dla Ciebie dodatkowe 2000 do 4000 zł rocznie. Nie ma wymówek, jeżeli nie masz takiej pasywki, to po prostu Ci się nie chciało. Krok piąty, czyli taki okres od 6 do 12 miesięcy, który powinien być dla Ciebie czasem na takie maksymalne bezpieczeństwo, no i utrwalanie tych dobrych nawyków, a więc lokowanie kapitału w tym okresie na kontach oszczędnościowych, na przykład w Velobanku, na koncie oszczędnościowym ING czy w Millennium 360 stopni, to wszystko zależy od Twoich preferencji, wszystko w okolicach 7%. Musisz wyrobić w sobie dobre nawyki i jest to bardzo ważne. Po drugie, przynajmniej chronisz w ten sposób swój kapitał nieco bardziej niż gdzieś tam jedynie te pieniądze odkładając. Krok szósty, a więc moment, gdy uzbierałeś już te 30-40 tysięcy złotych i przechodzisz na poziom pod tytułem walka z inflacją. 60% zebranych środków IKE i IKZE w globalne ETF-y, na przykład poprzez mBank czy XTB, daje to średnio od 9 do 11% rocznie w długim terminie, a więc realnie około 4 do 6% ponad inflację i zwolnienie z podatku Belki. 15% wrzucasz w detaliczne obligacje indeksowane inflacją, w tym wypadku masz gwarantowane przebicie inflacji i ochronę kapitału. Pozostałe 5% wrzucasz w fizyczne złoto i srebro, przede wszystkim monety, ewentualnie małe sztabki. Od tego momentu w zasadzie już nie tylko oszczędzasz, ale też inwestujesz. Małymi krokami gdzieś tam się do tego przyzwyczajasz, małymi krokami budujesz swoje finansowe imperium i za kilka lat to właśnie Ty będziesz miał się czym pochwalić. Z czasem możesz pomyśleć także oczywiście o kolejnym koszyku inwestycyjnym, na przykład 5% oszczędności w bitcoina czy w najmocniejsze akcje na rynku lub indeksy. To potencjalnie większy zarobek niż samo oszczędzanie z uwzględnieniem ochrony przed inflacją, ale na początku ważniejsze są dla Ciebie dwie rzeczy, które musisz zmienić. Po pierwsze, zdać sobie sprawę, ile pieniędzy rocznie ucieka Ci w zasadzie nie wiadomo gdzie i właśnie wytłumaczyłem Ci, jak to zrobić. Po drugie, wyrobić w sobie dobre nawyki oszczędzania. Właśnie w tym celu przygotowałem ten poradnik. Krokiem siódmym Są same odsetki i procent składany. Wszystko to z czasem robi tak naprawdę całą robotę. W pierwszym roku odkładasz od 36 do 40 tysięcy, z odsetkami masz około 42 tysiące. W drugim roku odkładasz kolejne 40 tysięcy plus odsetki i zyski z ETF-ów, co daje około 90-95 tysięcy. Rok trzeci odkładasz kolejne 40 tysięcy, do tego dochodzą odsetki i zyski łącznie około 140 tysięcy złotych. Zanim powiesz, że to niemożliwe, podałem tutaj absolutnie realistyczny scenariusz. To nie jest trudny w realizacji wariant optymistyczny, zwyczajnie nie zdajesz sobie sprawy, ile pieniędzy gdzieś tam Ci ucieka. Gdybyś dorzucił do tego jeszcze minimalną inwestycję w bitcoina w okolicach bessy, to realnie w ciągu 3 lat masz szansę odłożyć, pomnożyć ten kapitał nawet do 700 tysięcy złotych przy zarobkach rzędu 6 tysięcy złotych. Tak więc nie ma żadnych wymówek. To, że jesteś biedny, wynika z dwóch możliwych przyczyn. Albo nie zdawałeś sobie z tego wszystkiego sprawy, bo myślisz tylko na miesiąc do przodu, a nie długofalowo, albo jesteś biedny mentalnie i powinieneś nad tym popracować, ale również, a może i przede wszystkim do tego ma służyć ten poradnik. Raz w miesiącu poświęć 15 minut na przegląd budżetu. Pilnuj się, żeby gdzieś tam nie ruszać pieniędzy z konta oszczędnościowego, nawet na pilne wydatki. Co kwartał możesz zwiększać kwotę automatycznego przelewu o 100 zł. Jak wpada Ci jakaś tam większa kwota dodatkowa, na przykład premia, zwrot podatku i tak dalej, wszystko to w 100% przeznaczasz na swój cel, bo gdybyś tego nie dostał, to i tak musiałbyś przeżyć jak w każdym innym normalnym miesiącu. I tyle. Choć inwestowanie może wydawać się początkowo skomplikowane, szczególnie jeżeli jesteś spoza tego środowiska, to samo oszczędzanie pieniędzy nie jest fizyką kwantową. Musisz jednak pamiętać, że oszczędzanie nie zaczyna się od portfela, ale przede wszystkim od głowy. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia. Cześć.